Synku, zostaw ją na tydzień samą, to zaraz zaśpiewa inną piosenkę, mówiła teściowa do syna, ucząc go, jak ujarzmić żonę do posłuszeństwa. Mąż demonstracyjnie trzasnął drzwiami i wyjechał na tydzień do matki. Ale gdy wrócił do rzekomo naprawionej żony, oniemiał. To, co zobaczył, prawie przyprawiło go o zawał. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Justyna Zięba żyła z uczuciem, że jej obecność w tym mieszkaniu była tymczasowa, jakby ktoś jedynie tolerował jej istnienie. Przestrzeń, w której poruszała się każdego dnia, nigdy nie była naprawdę jej. Każdy mebel, każda zasada, nawet cisza między ścianami, wszystko zostało ukształtowane nie przez miłość czy współpracę, lecz przez niekończące się unikanie starć, które mimo to cicho rozkwitały. Stefan Duda, jej mąż, poruszał się po mieszkaniu z postawą człowieka, który nigdy nie musiał pytać ani dziękować. Nie prosił, nie oczekiwał. Jego milczenie miało ciężar, którego nie sposób było zignorować. Jego obecność była jak ciągłe przypomnienie, że harmonia jest obowiązkiem Justyny, nie wspólnym celem. Zmieniłaś przyprawy, rzucił nagle przy kolacji, nie podnosząc wzroku z nad talerza. Pomyślałam, że będzie delikatniej, odpowiedziała, próbując brzmieć obojętnie, choć serce zadrżało jej w piersi. Moja mama nie lubi w ten sposób. Słowa Stefana spadły jak ołowiany ciężar. Nie jako prośba, nie jako krytyka, lecz jako niepodważalne przypomnienie. Nie ona tu ustala zasady. Zawsze, gdy Beata Michalak, matka Stefana, pojawiała się w ich mieszkaniu, ciało Justyny reagowało szybciej niż umysł. Ramiona napinały się odruchowo, a oddech stawał się płytszy. Beata nie potrzebowała krzyczeć. Jej władza była cicha, ale absolutna. Opierała się na pewności, że jej zdanie miało rangę prawdy. Za dużo pracujesz, powiedziała któregoś popołudnia, opierając się o framugę i obserwując, jak Justyna sprząta kuchnię. Zmęczona kobieta nie potrafi dobrze zadbać o męża. Justyna odwróciła wzrok, zacisnęła usta, dusząc w sobie słowa, które chciały się wyrwać. Od dawna nauczyła się, że reakcja na słowa Beaty nie prowadziła do niczego poza kolejnym spięciem, po którym zostawało tylko gorzkie milczenie. Tego samego wieczoru, gdy Beata już wyszła, Justyna spróbowała poruszyć temat z mężem. Zgasiła światło w kuchni i usiadła naprzeciw niego w salonie, trzymając w dłoni filiżankę, której nie potrafiła dopić. Czasem mam wrażenie, że cokolwiek zrobię, to i tak jest za mało. Powiedziała cicho, bez oskarżenia, z nutą nadziei, że może tym razem Stefan spojrzy głębiej. Uniósł lekko brwi i wzruszył ramionami, jakby nie rozumiał ciężaru jej słów.
Za bardzo się przejmujesz. Ona tylko chce pomóc. Pomóc. To słowo zabrzmiało fałszywie, jak źle nastrojony instrument. Justyna nie odpowiedziała. W środku poczuła coś, czego nie potrafiła jeszcze nazwać, ale wiedziała, że było tam od dawna. Konflikt nie był czymś nowym. Nie potrzebował krzyków, nie wymagał dramatów. Istniał w ciszy, w spojrzeniach, w każdej decyzji, którą podejmowała sama, by nie zakłócić spokoju. Beata nie potrzebowała fizycznej obecności, by wpływać na wszystko. Czuła ją w przestrzeni kuchni, gdzie przyprawy ustawione były w konkretnym porządku. Czuła ją w łazience, gdzie ręczniki wisiały w sposób, który tak zawsze było. W salonie, w milczeniu Stefana, gdy mówiła o swoich uczuciach. Gdy Justyna przeglądała zdjęcia z ich ślubu, czuła, jak uśmiech z fotografii zupełnie nie pasuje do rzeczywistości. Wtedy jeszcze wierzyła, że z czasem stworzą wspólny dom. Ale dom, który dzielili, nie miał miejsca na jej głos. Wieczorem, leżąc obok Stefana, słyszała jego spokojny oddech, a jednak nie czuła spokoju. W ciemności sypialni myśli krążyły wokół tych samych zdań. Czy zawsze tak miało być? Czy jej życie miało polegać na dostosowywaniu się do cudzych oczekiwań? Kiedyś próbowała zaprosić Stefana do wspólnego gotowania. Chciała, by kuchnia stała się miejscem ich rozmów, a nie tylko obowiązków. Ale już po pięciu minutach usłyszała: Daj, zrobię to szybciej. Ty się męczysz. Nie sprzeciwiła się. Odsunęła się, tak jak odsuwała się stopniowo od wszystkiego, co kiedyś lubiła. W pracy Justyna była inna. Skupiona, stanowcza, szanowana. Ale gdy wracała do mieszkania, które miało być jej bezpieczną przystanią, zamieniała się w cień. Obecny, ale niewidzialny. Pewnego dnia, gdy wróciła wcześniej do domu, zastała Beatę w kuchni. Kobieta układała nowe słoiki z przyprawami w szafce. Bez pytania, bez uprzedzenia. Pomyślałam, że uporządkuję to trochę. Powiedziała, nie odwracając się nawet w jej stronę. Ale ja miałam swój porządek. Odważyła się powiedzieć Justyna. Cicho, lecz stanowczo. Beata wreszcie spojrzała na nią z lekkim uśmiechem. Czasem warto coś zmienić, jeśli nie działa. To nie była propozycja. To była diagnoza. Beata uznała, że wszystko, co Justyna robiła, było błędne, wymagające naprawy. Stefan wszedł do kuchni kilka minut później i tylko pokiwał głową, jakby to, co się działo, było naturalne.
Mama się zna. Lubi mieć porządek. Rzucił i pocałował Beatę w policzek. Justyna patrzyła na nich przez chwilę, jakby była gościem we własnym domu. Wieczorem, siedząc sama przy stole, przeglądała stary notatnik, który prowadziła jeszcze przed ślubem. Miała tam zapisane plany, marzenia, pomysły na życie. Zatrzymała się na stronie, na której napisała: Chcę domu, w którym mój głos będzie się liczyć. Zamknęła notatnik i przez chwilę wpatrywała się w zamkniętą okładkę. Potem wstała i poszła do sypialni, gdzie Stefan już spał. W ciemności jej dłoń powoli sięgnęła po walizkę spod łóżka. Nie pakowała jeszcze niczego. Nie była gotowa. Ale świadomość, że walizka tam była, dawała jej poczucie, że coś jeszcze może się zmienić. Następnego dnia, gdy Beata znów miała odwiedzić ich mieszkanie, Justyna po raz pierwszy nie przygotowała ciasta, które ta lubiła. Zamiast tego usiadła przy stole z kubkiem kawy i książką. Beata weszła zdziwiona. Niczego nie przygotowałaś? Zapytała. Nie miałam ochoty, odpowiedziała spokojnie, bez napięcia w głosie. Stefan spojrzał na nią zaskoczony, ale nie powiedział nic. W ciszy, która zapadła, Justyna poczuła, że zrobiła pierwszy krok. Niewielki, ale jej własny. Coś się poruszyło. I właśnie wtedy, gdy napięcie zaczęło narastać, gdy Beata otworzyła usta, by odpowiedzieć, rozległ się dzwonek do drzwi. Za nimi stała kobieta, której Justyna nie widziała od lat. Miała na sobie stary, szary płaszcz i spojrzenie, które przypominało jej dzieciństwo. Justyna? Powiedziała, jakby nie wierzyła, że to naprawdę ona. Justyna zamarła, patrząc na nią, a świat, który przez tyle czasu zdawał się być zamknięty w jednym mieszkaniu, nagle się otworzył. Justyna otworzyła drzwi i przez moment nie powiedziała nic. Kobieta stojąca na progu wyglądała znajomo, choć czas wyżłobił na jej twarzy nowe linie. To była ciotka Halina, siostra zmarłej matki. Nie widziała jej od ponad dekady, odkąd rodzina przestała się spotykać po śmierci babki. Halina spojrzała na nią z ostrożną nadzieją. Mogę wejść? Zapytała cicho. Justyna cofnęła się bez słowa, robiąc miejsce. Beata obserwowała całe zajście z kuchni, ręce wciąż na szklance herbaty, którą dopiero co przyniosła. Jej spojrzenie wyostrzyło się. To chyba nie najlepszy moment, powiedziała prawie niedosłyszalnie. Halina uśmiechnęła się chłodno. Czasem moment wybiera nas, a nie odwrotnie. Justyna zaprowadziła ją do salonu.
Stefan nie odezwał się, tylko zerknął na żonę, potem na ciotkę. Jakby nie do końca wiedział, czy powinien coś powiedzieć. Atmosfera była napięta, ale Justyna czuła, że coś się właśnie przesunęło. Coś w niej, coś w przestrzeni, która dotąd należała do innych. Wieczór zakończył się szybko. Halina nie została długo. Wręczyła jej starą kopertę z listami matki, które, jak się okazało, nigdy nie zostały wysłane. Zatrzymała je, bo bała się, że Justyna nie będzie gotowa. Gdy zamknęła za sobą drzwi, Justyna siedziała długo z kopertą w dłoni, nie otwierając jej. Czuła, że to, co tam znajdzie, będzie trudne do uniesienia. Kilka dni później, przy wspólnej kolacji, Beata uniosła widelec do ust i powiedziała tonem, który miał udawać troskę, a był jedynie zamaskowaną kontrolą. Trzy lata małżeństwa i żadnego dziecka. Może warto byłoby coś z tym zrobić. Zastanowić się. Zbadać. Justyna odłożyła sztućce. Słowa Beaty uderzyły ją jak zimna fala. Twarz zapiekła ją od wewnątrz, a w piersi narastało coś trudnego do nazwania. To nasza decyzja, powiedziała spokojnie, ale głos miała napięty. Cisza po tych słowach była natychmiastowa, gęsta. Stefan odsunął się od stołu, krzesło zaskrzypiało. Byłaś nieuprzejma, rzucił, nie patrząc jej w oczy. Broniłam siebie, odpowiedziała, zaskoczona, że nie zadrżała. Nikt nie ma prawa wchodzić w to tak bezpośrednio. Beata westchnęła, jakby ofiara została zaatakowana. Staram się tylko pomóc, ale widzę, że nie jestem tu mile widziana. Tego wieczoru Stefan spakował walizkę, bez słowa więcej. Ruchy miał szybkie, pozbawione emocji, jakby wykonywał dawno podjętą decyzję. Musisz przemyśleć swoje zachowanie, powiedział na koniec, stojąc już w przedpokoju. Przez kilka dni będę u mamy. Nie czekał na odpowiedź. Gdy drzwi się zamknęły, Justyna stała w pustym mieszkaniu i czekała na rozpacz, na to znajome uczucie zawalenia się świata. Ale ono nie przyszło. Przyszła cisza. I w tej ciszy przestrzeń. Następnego dnia w pracy usiadła z laptopem w kuchni biura. Stella Borowska, jej koleżanka z działu, usiadła naprzeciwko niej z kubkiem kawy. Zawsze miała celne spojrzenia, niewypowiedziane intuicje. Wyglądasz, jakbyś wróciła z wojny, rzuciła. Może właśnie wróciłam, odpowiedziała Justyna, uśmiechając się gorzko. Stella pochyliła się. Ty żyjesz, jakbyś musiała prosić o pozwolenie, żeby istnieć. Każdy twój ruch jest ostrożny. Jakbyś cały czas czekała, że ktoś ci powie nie tak.
Justyna spuściła wzrok. Ja tylko próbuję utrzymać spokój. Stella uniosła brew. Pokój bez godności to więzienie. Słowa utkwiły jej w głowie. Powtarzały się w myślach, gdy wracała do pustego mieszkania. Znalazła się na balkonie, patrząc na świat, który nie wiedział nic o jej ciszy. Zastanawiała się, ile kobiet milczy tak jak ona. Wieczorem, wracając z zakupów, natknęła się na Norberta Głowackiego, sąsiada z góry. Zawsze mówił z namysłem, rzadko żartował. Wyprowadził się? Zapytał nieco zaskoczony. Tymczasowo, odpowiedziała, nie wdając się w szczegóły. Norbert przytaknął powoli. Ja straciłem swoją rodzinę, bo nigdy nie wybrałem. Myślałem, że milczenie wszystko naprawi, ale tylko niszczyło. Spojrzała na niego uważnie. Miał w oczach pustkę, której nie chciała odnaleźć za kilka lat w swoich. Tamtego wieczoru otworzyła kopertę od Haliny. Listy matki były pełne wątpliwości, miłości, ale też ostrzeżeń. Pisała o swoim własnym małżeństwie, o tym, jak przestała mówić, bo każdy jej głos był traktowany jak problem. Ostrzegała córkę, choć wtedy Justyna była jeszcze dziewczynką. Jedno zdanie uderzyło ją najmocniej. Nie pozwól, by twoje serce stało się miejscem, w którym inni trzymają swój porządek. Dwa dni później spotkała się z Dianą Piotrowską, dawną znajomą, kobietą, która zawsze mówiła to, co myślała. Stefan wrócił do matki, zaczęła Justyna. Diana nie wyglądała na zaskoczoną, bo nigdy naprawdę się nie od niej odciął. On nie był twoim partnerem. On był jej przedłużeniem. Ale kocham go. Diana spojrzała jej prosto w oczy. Miłość bez ochrony nie utrzyma żadnego związku. Ty go kochasz, ale on nie chroni waszego my. To nie miłość, to zależność. To były słowa, które bolały, ale też były pierwszymi, które nie próbowały jej uspokoić, nie próbowały wygładzać rzeczywistości. Po raz pierwszy Justyna poczuła, że może nazwać to, co przeżywa, asymetrię. Relacje, które udają symetrię, a są jedynie strukturą podporządkowania. Miłość, która miała być wzajemnością, a okazała się obowiązkiem. Tego wieczoru Justyna poszła do łazienki i spojrzała w lustro przez długi czas. Nie szukała już siebie sprzed lat. Szukała tej, którą mogłaby się jeszcze stać. Kiedy Beata zadzwoniła następnego dnia i oznajmiła, że Stefan nie wróci, dopóki Justyna nie przemyśli, co zrobiła źle, Justyna odpowiedziała tylko: przemyślałam. I nie jestem już tą samą kobietą, która zawsze się zgadza. Odłożyła telefon i odetchnęła, jakby właśnie zdjęła ciężar, który nosiła całe życie. I wtedy, dokładnie w tej chwili, ktoś znów zapukał do drzwi. Tym razem był to Stefan. Bez walizki. Z twarzą, która nie zdradzała nic.
Możemy porozmawiać? Zapytał. Ale szczerze. Justyna cofnęła się, wpuściła go do środka. Stefan siedział na starym fotelu w salonie matki, otoczony zapachem tej samej herbaty, którą pił w dzieciństwie, i dźwiękiem wiadomości sączących się z telewizora, którego nikt naprawdę nie słuchał. Ale coś w nim się zmieniło. Dom, który kiedyś dawał poczucie bezpieczeństwa, teraz był duszny. Nie z powodu ścian czy powietrza, lecz z powodu obecności Beaty. Obecności zbyt intensywnej, zbyt dominującej. Beata była wszędzie. Zanim zdążył wstać, kawa już czekała. Zanim się odezwał, ona już mówiła. Jej głos stał się echem myśli, które próbował zrozumieć sam, ale nie miał przestrzeni, by usłyszeć siebie. Ona się opamięta. Mówiła pewnie, podając mu talerz z kolacją, której nie prosił. Zawsze wracają. Kobiety lubią dramatyzować. Maszerują z podniesioną głową, ale wracają, bo wiedzą, że same sobie nie poradzą. Stefan nie odpowiedział. Przez lata uważał słowa matki za ostateczne, jak wyroki, z którymi się nie dyskutuje. Ale teraz coś w nim się przesuwało, jakby z każdym kolejnym zdaniem matki coś traciło na sile. Zaczął się zastanawiać. Czy to ja naprawdę wierzyłem w to, co ona mówi? Czy po prostu nigdy się nie sprzeciwiłem? W pracy Tadeusz Krawczyk, szef działu, spojrzał na niego uważnie, gdy Stefan po raz kolejny spóźnił się na spotkanie. Wyglądasz, jakbyś coś stracił. Coś, czego nawet jeszcze nie zrozumiałeś, rzucił mimochodem. Stefan chciał zaprzeczyć, ale zabrakło mu słów. Wieczorem przy automacie z kawą Oskar Chmielewski, kolega z innego piętra, był bardziej bezpośredni. Powiedz mi szczerze, ty chcesz mieć żonę, czy kopię swojej matki? To zdanie trafiło go prosto w żołądek. Zaparło mu dech. Zamiast się oburzyć, zaczął się tłumaczyć. Moja matka wiele przeszła. Zawsze mnie wspierała, poświęciła dużo. Oskar pokręcił głową, przerywając mu. Wdzięczność nie daje prawa do kontroli. Nie jesteś jej własnością, a Justyna nie jest jej rywalką. Stefan nic nie odpowiedział. Słowa Oskara wwiercały się w niego głębiej z każdą godziną. Dopiero wtedy zrozumiał, że przez całe życie mierzył kobiety miarą Beaty. Nieświadomie, ale nieubłaganie. Porównywał, oczekiwał, oceniał. A kiedy Justyna nie pasowała do wzoru, nie próbował jej zrozumieć. Próbował ją zmienić. W tym samym czasie Justyna przesuwała meble w mieszkaniu. Nie dlatego, że potrzebowała porządku, ale dlatego, że potrzebowała przestrzeni, która wreszcie była jej.
Każde przesunięcie, każda zmiana była jak wymazywanie śladów cudzych oczekiwań. Zdjęła zasłony, które Beata kiedyś wybrała, nie pytając jej o zdanie. Wyrzuciła filiżanki, które były zestawem rodzinnym, zestawem, który nigdy nie smakował jak jej własność. Odkrywała siebie na nowo i z każdym dniem coraz wyraźniej rozumiała, że nie bała się samotności. Bała się siebie utracić w czyimś cieniu. Bała się bycia miłą, grzeczną, odpowiednią. Bała się, że stanie się kobietą, która znika z powodu cudzych potrzeb. Telefon od Stefana przyszedł niespodziewanie. Mówił ostrożnie, jakby czekał na jej skruchę. Chciałem wiedzieć, jak się czujesz. Rzucił, udając neutralność, której w nim nie było. Dobrze się czuję, odpowiedziała spokojnie. Naprawdę dobrze. To go zaskoczyło. Spodziewał się głosu zadrżanego tęsknotą, próśb o powrót, choćby cichego wyrzutu. Ale otrzymał ciszę, która nie była pustką. Była pewnością. Tego samego wieczoru Stefan wrócił do domu matki. Usiadł przy stole i spojrzał na nią uważnie, jakby widział ją pierwszy raz. Beata coś mówiła. O sąsiadce, o polityce, o kolejnym zupie, którą zamierza ugotować. Ale on nie słyszał słów. Słyszał ton. Ton, który nie znosił sprzeciwu, choć nie podnosił głosu. Ton, który przez lata kształtował jego decyzję. Mamo, przerwał jej. Musimy porozmawiać. Zamilkła natychmiast. Spojrzała na niego, wyczuwając zmianę. Przekroczyłaś granicę. Mój dom, mój związek, moje życie. Wszędzie cię pełno. Beata zmarszczyła brwi. Robię to, bo cię kocham. Chronię cię. Przed błędami. Przed kobietami, które... Nie, ty mnie nie chronisz, wszedł jej w słowo. Ty mnie powstrzymujesz. Ton jego głosu był inny. Nie krzyczał, nie oskarżał. Ale w jego słowach było coś, czego Beata nie znała. Dystans. I właśnie ten dystans wywołał w niej panikę. Stefan, ja jestem twoją matką. Wszystko, co zrobiłam, zrobiłam dla ciebie. Może i tak, ale teraz robisz to przeciwko mnie. Nastąpiła cisza. Nie odpowiedziała od razu. Może dlatego, że po raz pierwszy nie wiedziała, co powiedzieć. Stefan wstał. Poszedł do swojego starego pokoju i zamknął się w nim. Usiedział na łóżku, które wydawało się za małe, zbyt znajome. Spojrzał w sufit i przypomniał sobie, jak jako chłopak wyobrażał sobie dorosłość. Chciał być kimś, kto umie kochać bez warunków, kto jest obecny, ale nie przytłaczający. Teraz wiedział, że do tej wizji było mu daleko.
Justyna tymczasem otworzyła nowy zeszyt. Nie stary notatnik pełen marzeń sprzed ślubu, ale czysty, biały, nieopisany. Zaczęła pisać rzeczy, których pragnie, rzeczy, których nie zrobiła przez lata. Nie były to wielkie cele, ale prawdziwe. Pójść sama do kina, zjeść kolację bez pośpiechu, zasnąć bez czekania, aż ktoś przyjdzie. Z każdą kolejną stroną zyskiwała coś więcej niż plan. Zyskiwała siebie. I właśnie wtedy, kiedy Stefan po raz pierwszy od dawna poczuł, że nie wie, kim jest, sięgnął po telefon. Justyna, czy możemy się spotkać? Możemy, ale nie po to, by wszystko wróciło do tego, co było. Wiem, powiedział ciszej. Ja też już nie chcę wracać. Gdy Stefan wrócił do mieszkania, nie wiedział, czego się spodziewać. Niósł w sobie ciężar decyzji i nadzieję, która nie miała prawa być pewna. Drzwi otworzyły się wolno. Próg, który kiedyś był wejściem do codzienności, teraz stał się granicą między tym, kim był, a tym, kim próbował się stać. Wewnątrz panował porządek, ale nie ten, który znał. Nie chodziło o meble, zapachy, kolory. To było coś w energii miejsca. Mieszkanie nie odrzucało go, ale też nie otwierało ramion. Czekało. Jak Justyna. Stała przy oknie, z zamkniętą książką w dłoni. Spojrzała na niego bez gniewu, bez litości. Bez potrzeby tłumaczenia się, ani też przebaczenia na pokaz. Jej spojrzenie było pewne siebie, spokojne. Dojrzałe. Nie jestem już tą, która przyjmuje wszystko, byle tylko nie być sama, powiedziała, nie odrywając wzroku. Stefan przytaknął powoli. Wiedział, czuł to. Ale usłyszenie tych słów bolało, bo przypomniały mu, ile razy milczał, gdy ona mówiła, ile razy unikał decyzji, by nie burzyć wygodnej równowagi, która zabijała ją po kawałku. Zawiodłem cię, powiedział cicho. Wybierałem wygodę milczenia. Zawsze łatwiej było nie reagować, nie wybierać. Pozwolić, żeby inni decydowali za mnie. Justyna nie ruszyła się. Czekała. Stefan zrobił krok do przodu. A teraz? Zapytała. Co wybierasz teraz? Cisza przeciągała się. I w tej ciszy rozgrywało się więcej niż w niejednej kłótni. Więcej niż w setkach tłumaczeń. Stefan odetchnął głęboko, jakby jego odpowiedź miała złamać coś w nim samym. Wybieram dorosnąć. I to nie dlatego, że chcę cię zatrzymać za wszelką cenę, ale dlatego, że nie mogę dalej być tym, kim byłem. Nawet jeśli cię stracę w tym procesie.
Słowa zawisły między nimi. Ale Justyna nie uśmiechnęła się, nie wzruszyła ramionami. Podeszła do stołu i sięgnęła po kartkę. To nie jest test, ani kara, powiedziała, podając mu ją. To granice, warunki, ale przede wszystkim szacunek. Dla mnie, dla nas i dla ciebie, jeśli zdecydujesz się być częścią tego, co chcemy zbudować. Stefan spojrzał na kartkę. Były tam rzeczy konkretne. Uczciwa komunikacja, brak ingerencji osób trzecich, równy udział w decyzjach, niezależność osobista. Każdy punkt był jak lustro. Nie osądzał, ale pokazywał. Przeczytam je. I nie tylko przeczytam. Zrozumiem, odpowiedział. Potrzebuję czasu, ale nie będę już więcej wymigiwać się od odpowiedzialności. Kilka dni później Beata zjawiła się bez zapowiedzi, jak miała w zwyczaju przez całe życie. Stefan otworzył drzwi. Ubrana jak zawsze niosła ciasto w rękach, ale tym razem jej obecność nie wywołała napięcia. Był gotowy. Mamo, powiedział spokojnie. Od teraz, zanim przyjdziesz, zadzwoń. Musimy to ustalić. Beata uniosła brwi zaskoczona. Przez sekundę wyglądała, jakby chciała coś powiedzieć, zaprotestować. Ale zrezygnowała. Spojrzała na niego uważnie. Zmieniłeś się. Tak. I jeszcze nie skończyłem. Nie próbowała wejść. Odwróciła się i odeszła. Bez słowa sprzeciwu. Po raz pierwszy. Stefan patrzył za nią długo, a potem zamknął drzwi nie z ulgą, ale z poczuciem, że właśnie zrobił coś naprawdę dorosłego. Czas płynął. Rok później Justyna i Stefan wciąż byli razem. Nie idealnie, nie bez spięć. Ale inaczej. Teraz rozmowy nie były walką o dominację, ale poszukiwaniem wspólnego sensu. Kiedy się kłócili, robili to uczciwie. Kiedy się kochali, nie robili tego z lęku przed utratą. Beata wciąż istniała w ich życiu, ale już nie rządziła jego rytmem. Jej miejsce zmieniło się, tak jak zmieniła się dynamika między nimi. Czasem próbowała wrócić do dawnych schematów, ale napotykała granice. Łagodne, ale nieprzekraczalne. Stella jak zawsze była obecna. Jej słowa sprzed roku wciąż dźwięczały w pamięci Justyny. Pokój bez godności to więzienie. Były drogowskazem. Norbert, sąsiad z góry, nadal był samotny, ale mniej zamknięty. Jego historia przypominała Justynie, co mogła stracić, a czego nie chciała powtarzać. Diana z jej brutalną szczerością była jak lustro rzeczywistości. Nadal spotykały się od czasu do czasu. Jej jedno zdanie sprzed miesięcy, miłość bez ochrony nie przetrwa, stało się mantrą. Tadeusz i Oskar również nie zniknęli.
Ich spostrzeżenia, pozornie przypadkowe, były kamieniami milowymi w przemianie Stefana. Oskar odwiedził ich pewnego popołudnia i powiedział półżartem: Nie sądziłem, że z ciebie coś jeszcze będzie. Stefan uśmiechnął się. Ja też nie. Justyna wiedziała już, że najważniejsza decyzja, jaką podjęła, nie była o tym, by zostać z nim, ani żeby odejść. Tylko żeby nigdy więcej nie przyjmować mniej, niż na co zasługuje. Nie z litości, nie z samotności, nie z wyuczonej pokory. To właśnie ta decyzja zmieniła wszystko. I tego nie żałowała. Ani jednego dnia.